Jasper mnie ogląda? Siema Jasper.
Siemano, siemano!
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dzięki mordo, dzięki! Wejdź na mojego live, na Twitch.
Już
Siema mordo! Siema! Siema!
jestem, halo.
Siema!
<laughs> Siema. Siema Dawid.
Urodziny mam za 2 tygodnie!
Dam ci jakiś prezent na urodziny. Jakiś item z CS-a może.
Donate'a możesz do czego wysłać na urodziny.
Ile?
Ze dwie stówki, 200 złotych.
Dobra, to za 2 tygodnie na urodziny.
Okej, tylko nie zapomnij. Dobra kolka, twoje zdrowie! Woo, woo. Będziesz na Fame MMA 18 w Gliwicach?
Chyba nie, ale jeszcze zobaczymy.
No to bądź, bo sobie potę ze mną szczelisz.
Już mam! Zrobiliśmy sobie na poprzednim fejmie.
Na 16, ale możemy na 18 to zrobić. Masz też hejterów i widzów, którzy cię kochają. Masz połowę z tych twoich osób to są widzowie, a połowę hejterzy, więc masz i hejterów, i widzów, więc nie dziwisz się?
Dobra, Dawid, ja idę otwierać skrzynki w CS-ie.
A to gramy w CSGO?
Jeszcze pogadamy, nie?
Gramy w CSGO? Gramy CSGO 1v1? Nie daj się namawiać, gramy!
Możemy zagrać. A o co gramy?
O donata 100 złotych. Aha, nie mogę do niego zadzwonić, widzowie, bo nie jest aktywny na Steama. Zróbcie aktywnym na Steama! No halo, no halo, halo, halo. Jest gol? Serio? Ile wynik? Ja pierdzielę, Polska 1-0! A żeby już 2-0 dla tamtych, to się zemszczę na Polsce! <laughs> Ha! To się zemszczę na Polsce! A! Ale się na niej zemszczę! A! Ale to będzie zemsta! <laughs> A! Błagam, Polska, przegraj mecz! Woo! Żeby Polska przegrała, bo dziś wódkę tu chlała, żeby Polska znowu przegrała! Ta, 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 ta. No halo?
O, halo, witam.
Witam.
Witam, witam. Dobra, to gramy, gramy!
5 na 5? Bo ten, specjalnie jeszcze bagietkę Michaela ogarnąłem.
Serio bagietkę?
Gramy piątkę, nie? Piątkę gramy.
Ogarnąłeś bagietę? Serio?
To? Tak, jest bagietca Michael, będzie grał z nami.
Witam, witam serdecznie.
Ale prawdziwie...
Dzień dobry, dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kojarzy pan mnie, Dawid Jasper?
Tak, wiem, że to pan Jasper.
O, to dobrze, witam pana serdecznie.
Dobra, jestem
Jak tam u pana, panie Bagietson?
Jeszcze raz, bo przerywa ci mocno ten...
Jak tam u pana? Jak tam u pana? Jak tam u pana?
A powoli do przodu, powoli do przodu.
Panie Bagietson, wie, że spotykamy się na Fame sobie to wyjaśnimy wszystkie te rzeczy, co pan mówi na mnie. My na Fame 18 wyjaśnimy, wie pan o tym.
Ja nie mam nic do ciebie, Jasper. Ja cię lubię. Wszystko my sobie wyjaśnili, jest wszystko git, fajnie, wszystko jadyna.
Ale poduszanie mnie jest przesadą. Poduszanie mnie jest przesadą. Ludzie widzieli, jak pan mnie zaczął dusić.
Ale oni trolują, Jasper, oni trolują.
A pan powiedział na filmiku, na konferencji, Jasper przekręca fakty, Jasper przekręca fakty, zapraszam na filmik Popo, tam wszystko wyjaśniłem, a naprawdę nic na tym filmiku nie było, nie było żadnego filmiku na kanale Popo. Nie było żadnego filmiku, sprawdziłem to dokładnie i żadnego filmiku na kanale Popo nie było.
No nie było, ja nic, żadnego filmu nie nakręcałem na ciebie.
To dlaczego pan mówił na konferencji, że jest filmik na kanale Popo?
Że ja mówię, że ty przekręcasz fakty?
Tak, mówił pan na konferencji, że jest filmik na kanale Popo i że Jasper przekręca fakty, że Jasper przekręca fakty, jest filmik na kanale Popo i tam wszystko wyjaśniłem, tam wszystko wyjaśniłem.
Dobra, spojrzę sobie na ten filmik i obejrzę.
Dobra, gramy, gramy! Nareszcie mam Bagietson top 1! Bagietson top 1! Woo! Bagietson top 1! Bagietson top 1! Woo!
Rozumiem. Trochę ciszej może mów do mikrofonu, może nie będziecie tak przerywać.
Bagietson top 1! Bagietson top 1!
No bagietson to jeden, to zrozumiałem.
No, to jest zrozumiałe. <laughs>
Idziemy do trzech mamy?
Gdzie pan będzie, panie Bagietson, na FMA 18? Na dole czy na górze?
Nie wiem, czy będę na Fame 18, bo jestem na chorobowym i nie mogę na razie na chorobowym
Oby człowiek.
Słyszałem, że pan ma zakaz wstępu na Fame MMA.
wyjaśnić.
Słyszałem, Bagietson się wypowiedział na pana temat, że ma pan zakaz wstępu na Fame MMA 18 za to, że naruszył pan regulamin Fame MMA i ma pan zakaz wstępu na Fame MMA 18.
Popraw na CS-a.
A oni trolują, ja nie mam takiego zakazu.
Albo chuj, już szefie.
Ale sam powiedział pan ten, Boxdel, że ma pan zakaz wstępu na Fame MMA, dlatego że pan naruszył regulamin Fame'u i ma pan zakaz wstępu na Fame MMA 18, bo walczył pan w Prime, a jak ktoś walczy na Prime, to ma zakaz wstępu na Fame MMA. Tak powiedział Boxdel.
Aha, no jako włodarz nie może mi tego zabronić, jest wolny kraj.
Może,
Ja walczę na prime, to nie ważne, mogę ten, jeśli kupię kupię bilet, mogę sobie normalnie wejść na
ale to dlaczego pan Boxdel powiedział, że ma pan zakaz, całkowity zakaz wstępu na Fame MMA? Dlaczego pan Boxdel tak powiedział?
Ale od kogo to wiesz?
Od pana Boxdela!
To ja grę.
Od pana Boxdela! Sam się wypowiadał na internecie, że Bagietson Michael ma zakaz wstępu na Fame MMA, bo naruszył regulamin Fame'u i walczył na Prime i za to ma zakaz wstępu na wszystkie gale i ma zakaz wstępu też na konferencję. Tak powiedział.
Tak, tak powiedział?
Tak powiedział na ostatnich aferkach, że Boxdel, Bagietson Michael ma zakaz wstępu na Fame MMA 18, na Prime i na Fame, ma zakaz wstępu i na konferencję za to, że naruszył regulamin Fame'u.
Ja zagrajcie 1 na 1.
Ja z panem Bagietsonem?
Tak.
Jeśli pan Bagietson chce. Panie Bagietson, panie Bagietson, teraz ja pana podduszę.
Tak, tak, tak.
Oko za oko, ząb za ząb.
Co ząb za ząb?
Pan mnie poddusił, teraz ja pana podduszę. Oko za oko, ząb za ząb.
Kurwa. Dajcie jakąś mapę 1 na 1.
Możesz nie bluźnić, bo mam live'a na Twitchu. Mam dużo osób. Ogląda mnie 1000 osób na live'ie. Możesz nie bluźnić?
Sorry.
To teraz przeproś administrację Twitch.
Przepraszam, administracji Twitch.
Będzie pan duszony, panie Bagietson. Jasper teraz oko za oko, ząb za ząb. Zobaczy pan, jak to jest. Teraz zamiast ludzie się...
Ząb za ząb? Ale chyba w grze, nie?
Teraz... Zobaczy pan, teraz pan mnie podusił, teraz ja tak pana poduszę i złapię, tylko to będzie bardziej brutalnie. Teraz to będzie bardziej brutalnie.
Bardziej brutalnie?
Bardziej brutalnie będzie.
Ale ty nie wiesz, na co się porywasz, kurde.
Pan nie wie, na co się porywa. Teraz już się tak łatwo nie dam. Teraz już się
Z myszką na drzewo, kurwa.
tak łatwo się już nie dam.
Słuchaj, to pilne. Bagietson o godzinie 20:36 wyzywał cię od frajerów na strzała. Powtarzam, Bagietson o 20:36 wyzywał cię od frajerów na strzała.
Nie. Nie słuchaj, nie słuchaj tego, co oni tam mówią.
Tak, wyłączyłem tego donate'a, wyłączyłem tego donate'a, wyłączyłem go.
Oni kłamią, oni kłamią.
Wiem.
Czekajcie, muszę CS-a zresetować, bo mapę instalowałem.
A czy to jest prawda, co mówił ten Robalini, że czy byłeś taki mądry, jak na Fame MMA 29 stycznia zaatakowałeś osobę niepełnosprawną. Tak powiedział Robalini, a powiedział, a pan powiedział, to wszystko jest nieprawdą, Jasper przekręca fakty, zapraszam na filmik Popo, tam wszystko wyjaśniłem, a na konferencji jak pan robił wywiad, mówił pan na wywiadzie, że wszystko sobie z Jasperem wyjaśniłem, tam poddusiłem go, żeby wiedział, że ta walka nie ma sensu, że ta walka nie ma sensu i poddusiłem go, żeby mu wytłumaczyć, że ta walka w ogóle nie ma sensu, że jestem od niego silniejszy i poddusiłem go. Tak pan powiedział, jak pan robił konferencję z tą wywiad z tą kobietą, że pan mnie poddusił, żeby mi to wyjaśnić, że ta walka nie ma sensu.
No ja twierdzę, że no, ta walka nie ma sensu, no ja jestem w lepszej pozycji niż ty, Jasper.
A dlaczego nie ma No to zawalczymy, no to...
Ja nie uważam, żebyś był jakiś upośledzony, więc tyle, no było starcie.
A może zawalczymy,
I tyle, moim zdaniem my się pogodzili na tej gali. Nie wiem, jak ty masz inne wyobrażenia, to nie wiem.
Ja myślę, żebyśmy zawalczyli. Ja myślę, żebyśmy zawalczyli. Ja bardzo chętnie bym się z panem w ringu zmierzył. Wystarczy mi 3 tygodnie, 3 tygodnie, czy 4 tygodnie treningów i będę gotowy na walkę. Spotkamy się.
Ale Jasper, ale no, ja cię lubię, ale ja z rozwaloną nogą cię bym pokonał.
Panie Bagietson, jak ja potrenuję 4 tygodnie, to nie ma bata, tak samo jak łysy Dawid Dzinold rozwalił go i pan Patryk Bandura rozwalił tamtego, to ja to samo zrobię, co Patryk Bandura, to samo zrobię, co Patryk Bandura.
Przecież ty się szybciej zmęczysz, niż mnie dogonisz.
Nie, nie, ja będę szybko, wolno biegał, ale położę, zrobię to samo co Pudzianowski. Rozpędzę się, powalę pana na ziemię, będę pana nakładał pięściami i koniec walki. Koniec walki.
Mówisz, że koniec walki?
W pierwszej rundzie.
Ale ja ci zrobię skrętówkę na nogę.
W pierwszej rundzie. Założy się, to będzie w pierwszej rundzie. Jak nie, to w drugiej.
W pierwszej rundzie? No dobra, no to ja obstawiam 100 tysięcy, że przegram i wygramy, jak jesteś taki pewny siebie.
W pierwszej rundzie. Jestem pewny siebie, bo wiem, że w pierwszej rundzie, jeśli nie w pierwszej rundzie, to w drugiej rundzie pana rozwalę i wiem, że albo w pierwszej, albo w drugiej rundzie będzie pan leżał na macie i już będę miał przewagę.
Będziesz miał przewagę?
A jak ludzie będą stawiali pieniądze na mnie, to ile oni zarobią? Będą krzyczeć to, co krzyczeli na łysego Dzinolda.
Byś musiał jeszcze Roxa, a ile ważysz, Jasper?
Nie wiem, ale jestem pana kategorii wagowej, pana kategorii wagowej. Mogę zejść do pana wagi, mogę zejść do pana wagi.
No, jeden plus tego starcia by było, żebyś zadbał o zdrowie, nie?
Jest pan się nie boi o moje zdrowie. W pierwszej albo w drugiej rundzie pana powalę, wygram 25 tysięcy. Jak zapłacą mi 25 tysięcy za walkę, powalę pana 25 tysięcy, to biorę całą kasę i wszystko stawiam 25 tysięcy na akcję charytatywną dla chorych dzieci.
Rozumiem, ale no ciężko widzę te zestawienie.
Wystarczy, że Boxdel postawi, że Boxdel da 25 tysięcy już na przygotowanie walki, na treningi, na wszystko w Łodzi. W Łodzi będę trenował w Czarnym Smoku, wygram walkę i będzie i 25 tysięcy stawiam na akcję charytatywną.
Tak mało się cenisz?
No 25 tysięcy, tyle Boxdel dawał temu Patrykowi Bandurze i Łysowi i Dzinoldowi dawał po 25 tysięcy im dawał za walkę.
25 tysięcy? Nie sądzę.
No to ile mógł postawić, panie Bagietce? Ja myślę, że z 25 tysięcy postawił. Na pewno dał im na pewno. Jeśli wygrali, no to zgarnęli całą pulę.
Nie, nie, nie sądzę, nie sądzę.
No to możemy się zmierzyć. Obgadamy.
Masz małe wyobrażenia o kwotach.
No to pogadamy z Boxdelem. Boxdel musi wyrazić zgodę na walkę. Musimy spotkać się z Boxdelem i Boxdel musi wyrazić zgodę na walkę.
No ale z Boxdelem się nie dogadamy, bo ja mam kontrakt w Prime.
No to możemy prawie się bić, co za problem? Nie obchodzi mnie, że nie będę miał wstępu na Fame MMA. Ważne, że będę się bił, że Casio da mi 25 tysięcy, Don Kasjo da mi 25 tysięcy za walkę, zawalczymy, postawimy, będziemy walczyć na Prime i zobaczymy.
Ale Jasper, czy ty wiesz, że koło 10 tysięcy kosztuje same przygotowanie do walki?
No wiem, ale
To ci, że z 25 tysięcy zostaje 15. To już nie dasz.
no, ale tak, ale miałem walczyć z tym gościem Lew, jak on ma, Lew, jak on ma ten Lew, Darul Lew, proponowali mi Prime około 31 tysięcy za walkę z nim i na walce go wygwizdali na Prime i wszyscy krzyczeli, pytali się tam, pytał się ten taki gruby w okularach, pytał go się, czy chcecie walkę Darren Lew kontra Dawid Jasper, a oni powiedzieli tak, chcemy i wszyscy krzyczeli Dawid Jasper, Dawid Jasper. Chcieli walkę dać mi z tym Darren Lew, ale jeśli mam walczyć z nim, to wolałbym walczyć z panem, panie Bagietson, bo proponowali mi 31 tysięcy za walkę z Darren Lew. I jeszcze go wygwizdali go na Prime I krzyczeli wszyscy na trybunach Dawid Jasper. To było 3 tygodnie temu na Prime. I są nawet szoty na YouTubie, panie Bagietson.
3 tygodnie temu nie było Prima, panie kolego, coś ci się przyśniło, kurwa.
Na YouTubie był Prime kilka dni, znaczy nie 3 tygodnie temu, tylko kilka dni temu był Prime na YouTubie i konferencja Prime walka była i to tam na koniec walki pytali się, czy chcecie walkę Darren Lew kontra Dawid Jasper. A oni go wygwizdali, powiedzieli Dawid Jasper, Dawid Jasper i wszyscy chcieli walkę, żebym walczył z tym gościem Darren Lew. I wszyscy go wygwizdali na Prime i na sali go wygwizdali i powiedzieli, że chcą ze mną walki z nim.
Słuchaj, Terror lwa to ja chcę, a Terror to są za wysokie progi dla ciebie.
No, mi proponowali 31 tysięcy prawie za walkę. Kontaktował się nawet ze mną sam ten, jak on ma.
Wiem już, ogarnę.
Kontaktował się ze mną sam ten włodarz Prime'u na Instagramie i proponował mi 31 tysięcy za walkę na Prime z Darren Lew.
Dobrze, to niech ci proponują, chciałbym zobaczyć jak ten. A jak będziesz zdobył jakiś poziom, to mogę wtedy wziąć z tobą walkę.
Poziom to będzie, jak ja pana rozwalę, panie Bagietson, na Prime. To wtedy będzie poziom.
Dobra, to wiesz co, to ja sobie przywiążę jedną ręką i będę z tobą walczył jedną ręką, zgoda?
Jedno, jak ja pana w pierwszej rundzie rozwalę, ja pana w pierwszej rundzie rozwalę, to pan się porównuje do mnie, ja 4 tygodnie treningów jestem gotowy.
Przecież ty będziesz uciekał jak Robalini.
Wyrzuć...
Jasper, ja bym cię ubił jak śmietanę, kurwa, z rana.
Ha! Przekonamy się na Prime, przekonamy się na Prime. Na Fame MMA spotkamy się, zrobimy znowu face to face i się zmierzymy. Zmierzymy się.
Zmierzymy się? No nie wiem.
No co nie wiem, panie Bagietson, to już pan by...
Ja nie chcę znowu mieć zarzucone, że kogoś, kurwa, zaatakowałem niepotrzebnie.
Nie, teraz to będzie odwrotnie, teraz to będzie inna bajka. Teraz to ja pana podduszę, a pan będzie kwiczał. Będzie pan kwiczał, zobaczy pan. Teraz to już się tak łatwo nie dam, nie dam się.
Kurwa, grasz czy gadasz?
Gram.